Jesteśmy tak duzi, że już nie widać mapy pod nami. Czy da radę urosnąć aż do kosmosu? Zobaczymy. Jak wysocy możemy właśnie być w tej grze? Zaraz się przekonamy. W tej grze musimy być jak najwyżsi. Więc co robimy? Jemy. O co chodzi? Wytrzymałość i możemy zrobić upadek. Kliknijmy więc. Okej. Dobra i mamy pieniądze. Więc idziemy do sklepu, zobaczymy nasze ulepszenia. Możemy być szybci, mamy lepszy owoc. I teraz co musimy zrobić? Musimy się tam chyba wspiąć. A żeby się wspiąć, to musimy jeść. Tu jest nasza wytrzymałość. Jak widzicie, im szybciej jemy, tym szybciej pada nam wytrzymałość. Musimy się dostać na ten blok. Musimy się dostać na ten najwyższy blok, jaki jest możliwy. Nawet go nie jestem w stanie zobaczyć. Dobra, zobaczmy, czy jesteśmy w stanie już tu wejść. Czy jeszcze nie. Musimy po prostu przejść krokiem. I jak widzicie, zdobyliśmy pierwszy blok. Otwieramy. Wyklujmy pierwsze jajko. I co nam wpadło? Kurczak, który nam mnoży gotówkę o jeden na dwa. pięćdziesiąt procent szans mieliśmy prawdopodobnie, żeby go wykluć. No niestety. E, to co? Wydaje nam się, że idziemy do sklepu. I co tu mamy? Pomegranate. Pomegranate. Nie wiem, sto trzydzieści pięć monet. Dobra, musimy jeszcze zebrać. I musimy się teraz dostać otóż do tego i mamy codzienną nagrodę. No musimy być tacy wysocy. No na razie tak wydaje mi się, że no nie możemy. Mamy tu kolegę, który jest wyższy, najwyższy. My musimy być jeszcze wyżsi. Patrzcie, jak on jest wysoki. Ja cię nie kręcę. Ale on jest wysoki. Zobaczę, ile na-, dosięgniemy. No nie jakoś bardzo wysoko. Jesteśmy za niscy. Dobra. Upadamy. No musimy zdobyć sto trzydzieści kaski, żeby wejść do nowej wieży. No to musimy zarobić kasę na nowy Pomegranate. Zobaczymy, czy nam się to uda. Czy mamy jakieś eliksiry? Nie mamy żadnych eliksirów w sklepie. No na razie nic nie będziemy kupować. No ale widzimy, że jesteśmy na pewno więksi od niej. Jeszcze nam troszeczkę pieniążków brakuje, więc musimy jeść. Jak nam rosną w ogóle nogi. I ten kurczaczek, który chodzi za nami. <laughs> Ale elegancko, dobra. Zaraz kupujemy kolejny upgrade. Robię, panowie, upadek i czy nam starczy pieniędzy? Powinno nam starczyć. Mamy... Jeszcze nam brakuje trzech monet. Dobra, szybko. Trzech monet. Mamy.
Patrzcie, teraz mamy ile potrzebujemy na następne? trzysta dolarów. Zobaczmy, jak teraz rośniemy. Patrzcie, jak w ogóle teraz szybko rośniemy. Ale czy zdążymy i tak tam wejść? No raczej, no nie sądzę. Ej, ale mogę tu wejść bez problemu. Ej, i zdobyłem, nie, zdobyłem koronkę, więc mogę jeść i spadać i zdobywać, żeby wykluć jajka. Nie muszę konkretnie od, przechodzić od razu do tego. Więc będziemy jeść i stąd spadać. O. I mamy dwa. I możemy otworzyć teraz dwa razy kurczaczka. I gdzie jest, są jajka? Są jajka. Spróbujmy otworzyć jeszcze raz. Wykluj. Mamy trzydzieści jeden cztery nam kotek daje więcej pieniążków. Ok. Jeszcze raz. Do kurczaczka, ale już nie chcemy kurczaczka. Dobra. Więc teraz mamy jeszcze kota. Patrzcie, kotek za nami chodzi. I mamy bez kitu więcej pieniążków nam się po prostu tutaj robi za to, że rośniemy. Patrzcie, ona jeszcze, no zaczęliśmy równo i pierwsza weszła do pokoju, a nadal nie jest w stanie kupić nowego owocu? Ej, czyli jesteśmy w stanie? Nie, jest, jesteśmy za mali, żeby tam wejść. Kurczę, jak szkoda. No nic, będziemy musieli troszeczkę pofarmić. Ja pofarmię troszeczkę. I za ten skok mamy bardzo dużo kasy. Dobra, musimy uzbieram na następny owoc, zobaczymy. Jak widzicie, mamy już chyba pieniążki na kolejny owoc, więc go po prostu kupimy. Cześć, Grzesiek właśnie też dołączył do nas gry. Witam cię, Grzesiek, i pyta się, czy właśnie nagrywamy nowy film. Więc tak, nagrywamy nowy filmik. Możemy kupić winogrono, więc kupujemy. Mamy dwa wzrostu. Pucharków mamy siedem, spróbuję nam zebrać po prostu jeszcze dziesięć. Tylko zobaczymy, czy jesteśmy teraz w stanie z winogronem po prostu się tam dostać. I jesteśmy w stanie, patrzcie jak rośniemy. Teraz jesteśmy, no nie jesteśmy może teraz najwyżsi, ale już powoli się robimy. Patrzcie, jak ten kolega szybko rośnie obok nas. M- raczej powinien, może damy radę, damy radę czy nie? Dajmy radę, proszę. Jeszcze troszeczkę. Daliśmy radę, dobra, upadam. Ale lecimy na dyńkę. <laughs> Dobra, ale dużo pieniędzy, mega dużo pieniędzy. Ej, spróbujmy jeszcze uzbierać dwa, to kupimy to jajko za dziesięć, to zielone. Za dziesięć pucharków po prostu kupimy. Patrzcie, już to robimy. Wierzę i zaraz kupujemy to jajko za dziesięć pucharków. No i oczywiście nowy owoc będziemy musieli kupić. I na dyńkę, ciach! Super. Dobra, mamy dwa pucharki, chodźcie. Otworzymy to jajko za dziesięć pucharków. Zielone jajko. Co nam wypadnie? Ej, czemu mam świnkę?
Ej, dlaczego mi nie dało się... I mamy świnkę, patrzcie. Dobra, teraz będziemy mieli mega dużo kasy. Potrzebujemy osiemset dolarów na zielone winogrono, więc zbieramy. Zobaczmy, jak rośniemy. Ej, mega szybko. No do tej wieży na pewno nam szybko nie dojdziemy. Próbujmy urosnę jak najwięcej się da. Patrzcie, już mamy sto dolarków, potrzebujemy osiemset. Patrzcie, mamy pięćdziesiąt procent, a już tu na spokojnie jesteśmy. Ale no tam, no nie ma szans, że teraz do tej wieży uda nam się w-, urosnąć. Jednak, no troszeczkę za słabo. Dobra, upadam. I pół. Dwa pucharki. Jeszcze raz zobaczymy sklep. Ej, jeszcze raz urosnę i mam winogrono. Zielone. Dobra, to robię to. Tu mamy już więcej, siedemset pięćdziesiąt pucharków, dwieście, sto dwadzieścia. No ale patrzcie, tam jest tak wysoko, że tego nie widać. Ej, możemy do balona urosnąć? Jak sądzicie? Może nam coś da ten balon? Ej, no nie urośniemy. Co nam da ten balon? On nic tu nie ma, on jest pusty. Dobra, wchodzę i kasuję pieniążki i kupujemy zieloną winogrono. I z powrotem na dół, ciach. Okej, dobra. E, to nic, kupujemy zieloną winogrono. Plus cztery, patrzcie, to jest podwójny przyrost. Teraz będziemy rośli mega szybko, patrzcie, patrzcie. Odpalam. Patrzcie, jak szybko rośniemy już teraz, to już w ogóle jest. Po dziesięć pieniędzy nam daje. Ej, może uda nam się urosnąć do tego. Ale patrzcie już, ile pieniędzy dostajemy. Masakra. Ej, może? Nie, jesteśmy lek w połowie dopiero. Ale zobaczmy, ile możemy zyskać najwięcej pieniędzy. Ej, patrzcie, jesteśmy na poziomie balona. Ale ten balon nic nie robi. Okej, jeszcze nam troszeczkę brakuje. Więc jeszcze zbiorę i pum. Dobra. S-, sprawdzę, ile nam potrzebujemy na kolejny owoc pieniędzy. tysiąc sześćset, e, monet, więc okej, jest to do zrobienia. Zbieram tysiąc sześćset i od razu zbieramy pucharki na trz-, na trzy jajka za dziesięć. Patrzcie, mam już tysiąc trzysta, e, monet, więc jeszcze jedno urośnięcie do maksa i kupuję nowy owoc i zobaczycie, jak szybko będziemy rośli. Mam nadzieję, że już wejdziemy do tej niebieskiej wieży, e, z takimi fajnymi niebieskimi kafelkami, a później idziemy do tej pomarańczowej. Tu ten kolega jest mega wysoko, my jesteśmy tutaj, on jest gdzieś tu, to już w ogóle jest masakra. I to jest prawdopodobnie on, wygląda jak jakiś wielki słup. Dobra, i lecimy na dół, spadamy. I mamy kaskę na kolejny owoc, więc idę do sklepu.
Mamy raspberry, czyli malinkę, razy osiem. Następny mamy ananas za sześć tysięcy. No nie wiem, czy tak szybko to zdobędziemy. Ale patrz, już dostajemy po dwadzieścia dolarów i jak rośniemy szybko, już jesteśmy na poziomie tej wieży i chyba bez problemu urośniemy do tej niebieskiej wieży. Patrzcie, jak teraz rośniemy. Już jesteśmy chyba drudzy najwyżsi, nie, trzeci najwyżsi. To mamy kolegę, który jest wyższy, ale zaraz go dogonimy. Bez problemu. No dawaj do góry. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. No i musimy tam rosnąć teraz. Patrzcie, bez problemu. I patrzcie, teraz spadamy z niej. I na dół. Iu, ale lecimy długo. Patrzcie, pum. Dobra, mamy dwadzieścia pucharków. Jeszcze je uzbieram dziesięć i otworzymy trzy. Może otworzymy tą za sto. Po prostu, zamiast tych trzech. Okej. I spadam znowu. Po, ale to jest fajne, to spadanie, jak lecimy. Ej, możemy jeszcze w ruchu się kręcić. Super. Dobra, dwa, mamy trzydzieści. Otwórzmy te trzy jajka. Może lepsze pety zdobędziemy. Klujemy pojedynczo. Mamy krowę, jeden, trzy, ale dlaczego ona ma X-a? Dobra, krowa była najsłabsza. Znowu krowę mamy, no nie. Okej. Dajcie mi kaczkę goat, koza. Świnka, no dobra, świnka. Czyli mamy teraz tak, dwie świnki i jedną krowę, która nam daje dwa i jeden razy monet, czyli teraz mega szybko powinniśmy zdobywać kasę razy trzydzieści sześć na sekundę? Możliwe, że tak. Ej, to z-, będziemy mieli szybko na ten kolejny owoc za sześć tysięcy na ananasa. Powinniśmy mega szybko zdobyć. No ten już kolega nas jeden jakiś goni. On chyba też ma truskawkę? Nie, malinę też ma. Więc rośnie tak samo jak my, ale nie damy mu się doścignąć. Będziemy lepsi od niego. Patrzcie, już mamy za jeden wzrost ponad tysiąc. Będziemy mieli tysiąc, tysiąc osiemset. Więc mega fajnie. Ej, d-, patrzcie, prawie dosięgliśmy helikoptera. Okej, jedno urośnięcie i już mamy kolejnego ananasika i bez problemu powinniśmy się dostać już do wieży numer, e, tutaj trzy, cztery, do czwartej wieży, czyli jeszcze zostanie nam piąta, szósta i siódma. Oj, ten kolega w ogóle, patrzcie, jak poleciał do góry. Ej, patrzcie, już dosięgamy helikoptera. Przerośniemy helikopter? Czy jeszcze nie? No, jesteśmy na takim samym poziomie jak helikopter. Okej, patrz, jak wszyscy są mali z góry. I co? I spadamy. Ej, patrzcie, jak mogę urosnąć. Może bym mógł, ale no nie mamy czasu na takie wolne czekanie. Musimy to zrobić szybciej, żeby ich doścignąć. Ej, nie jest, czy jestem w stanie kupić już no, ananasa? Jeszcze troszeczkę, dobra. pięćset kasy szybko dozbieram.
Tu już szybciutko, patrzcie, mamy już dwieście, mamy już, e, czterysta, mamy pięćset, ale już skoczę po prostu, e, nam tutaj, żebyśmy nie, nie tracili czasu. Okej, dobra, idę po ananasa. Ananas to już kolejne razy dwa, czyli razy szesnaście. Patrzcie, jak teraz rośniemy, pyk, pyk. Ło, po sześćdziesiąt pięć dostajemy. Ej, no to teraz bez problemu łapiemy naszą pomarańczową wieżę. Tak mi się wydaje. Chyba raczej tak. Patrzcie, pięćdziesiąt procent, a my już jesteśmy w połowie. Tak, damy radę bez problemu, e, zdobyć tą wieżę. No i co następną? Bierzemy tamtą. Już widzimy, jak kolega jest w połowie. No ale my nie będziemy czekać. Dobra, dozbieramy teraz sto pucharków. Patrzcie, ej, jesteśmy wyżej. Ło, trzy tysiące trzysta kasy, dobra, lecimy, patrzcie. Ej, ale długo. Jestem ciekaw, jak dalej będziemy lecieć. E, dobra, zobaczmy, ile kosztuje kolejny. E, owoc pasji piętnaście tysięcy, dobra, uda nam się bez problemu. Uzbieramy sto pucharków. Zaraz to zobaczycie, jak ja już to dozbieram. Dobra, panowie, robimy ostatni skok, zanim kupimy już nowy owoc i urośniemy już do kolejnego, do kolejnej wieży. I robimy skok, patrzcie. Ziu, aż prawie niedobrze się robi. Dobra, mamy szesnaście tysięcy, więc możemy kupić już nowy owoc, czyli tu mamy, e, owoc pasji czerwony po polsku, i na, który nam daje trzydzieści dwa. Tu mamy za trzydzieści cztery, dobra. I mamy sto dwadzieścia trzy pucharki, więc możemy otworzyć lepszy boksik za sto. Otwieramy. Jak widzicie, mamy jajko, dobra, wykluj. Coś dobrego. No, no nie jest to dobre, no to jest najgorsze, co mogło. Dobra, otwórzmy jeszcze te po dziesięć, bo mamy dwadzieścia. Może tu dodam się coś. Kolejna świnka. No to też średnio. Może kaczkę. Nie, kolejna świnka. No, no niestety. O, ej, możemy obrócić kołem? Dopiero za sześć minut możemy obrócić. I patrzcie, O P, to jakbyśmy trafili. Ale fajnie by było, dobra. Okej, zobaczmy, jak rośniemy teraz szybciutko. Od razu mamy misia, który ma dwa sześć, czyli jeszcze więcej pieniążków. I rośniemy. Patrzcie, teraz, masakra, jak szybko. Ale jazz. Ej, to my dopiero jesteśmy tacy tutaj mali. Oj, patrzcie, kolega spada. Spadł na sam dół. Patrzcie, jak rośniemy. Ej, dostaniemy się do tej wieży? No musi nam się udać. No nie. Dobra, przeczekamy, patrzcie. Poczekamy. Powolutku. Powolutku i do góry. Dobra. Skaczemy, otwieramy kolejne jajo za sto.
I osiem tysięcy, patrzcie, jak lecimy teraz długo. Masakra. Ło, ale przywaliliśmy. Dobra, otwieram to jajko. Teraz możemy otwierać cały czas jajko za sto. No i znowu mamy misia, ale to i tak nam da więcej pieniążków, bo mamy teraz dwa misie. I zbieramy teraz pieniądze na tutaj na brzoskwinie. Plus pięćdziesiąt, trzydzieści tysięcy. Zaraz to uzbieramy szybciutko. Ale patrzcie, jak on szybko wystartował. Ale teraz my już mamy kolejną wieżę, która jest piąta, na piątej wieży, gdzie jeszcze do szóstej i siódmej. Teraz możemy otwierać, więc ja uzbieram nam dużo e, pucharków, może z tysiąc. I uzbieram już nam na brzoskwinkę, a wy poczekajcie chwilę. Patrzcie, to robimy teraz skok za dziesięć tysięcy i kupujemy nowy owoc. I jeszcze szybciej będziemy rośli. Będziemy najwięksi tu w tej, na tej, na tym serwerze. Okej, trzydzieści, teraz sto osiemdziesiąt siedem tysięcy. No, tu już musimy się troszeczkę napocić. Zobaczmy, jak szybko rośniemy. Patrzcie, to już w ogóle jest szok. Ale no jeszcze chyba nie urośniemy do wieży numer sześć. Wow. Może uda nam się szybko zarobić na kolejny owoc. Już mam trzysta pucharków, ale uzbieram nam tysiąc i otworzymy dziesięć skrzynek. Patrzcie, już przerośliśmy tą wieżę. Ej, urośniemy! Patrzcie! Zdobyliśmy tą wieżę. Przed ostatnią najwyższą. Musimy teraz dostać się tam. Patrzcie, już nawet odbiliśmy się od ziemi. O, tutaj. Ale spoko. Dobra, patrzcie, spadam. O, ale wysoko, jak lecę szybko. dwieście pucharków. To teraz nam pójdzie to szybciej. Uzbieramy jak najwięcej się da. Ja dozbieram nam tysiąc, tysiąc pucharków. I otworzymy dziesięć jajek. Patrzcie, możemy już obrócić kołem. Więc yy, zobaczymy, co nam wylosuje. Obróćmy kołem. Gdzie jest obrót koła? Tutaj. Dobra. Trzymajcie kciuki. Lecimy po O P. Mamy pół procenta szans. No i mamy tylko eliksir pieniędzy. Niestety. Trudno. Ej, co to są światy? Ej, musimy mieć siedem i pół tysiąca pucharków. Mamy inne światy. Ja cię nie kręcę, my dopiero jesteśmy w pierwszym. Musimy siedem i pół tysiąca pucharków. Otwieram dziesięć jajek. Patrzcie na to. tysiąc sto pucharków. Dobra. Pierwsze jajko. No, ni-, nic ciekawego. Drugie. O, mamy krowę! Razy sześć, dziewiętnaście procent. Ej, musimy uzbierać na byka, ale fajnie. Mamy tu misia, za, chyba bodajże za trzy i pół razy. Czarny miś. Lecimy dalej. Zwykły miś, pięćdziesiąt procent szans mieliśmy. No nic, jeszcze raz. Czarny miś znowu, ale to i tak będziemy mieli raczej fajnie. Już teraz nam dawał kasy. Znowu krowa, razy sześć, mamy dwie. Ale super. Dawajcie byka. Znowu czarny miś. Dobra, jeszcze cztery razy możemy otworzyć.
Znowu mamy trzy krowy, czyli razy osiemnaście będziemy mieli. Ale nadal nie mamy byka, aby nam się przydał. Dobra, dwa otwarcia ostatnie. Znowu miś niestety. I mamy krowę, dobra. Czyli mamy trzy krówki, które dają nam dużo pieniędzy. Więc teraz zobaczmy, ile zarobimy. Po osiemset, panowie, teraz to lecimy. I wezmę jeszcze eliksir, użyję. O, po tysiąc dwieście. To zaraz zarobimy na nowy owoc. Ale jazz, to teraz to szybciutko zarobimy sto sześćdziesiąt tysięcy. Bez problemu przejdziemy jeszcze może do następnego świata. Tylko musimy się sprężać. I jeszcze musimy raz urosnąć. Rośnijmy szybko. Dobra, spadam i kupuję lepszy owoc. I go dogonimy pewnie. Teraz tamta największa wieża nie sprawi nam pewnie problemu. Mamy kokosa. Ej, jeszcze nam brakuje chwilę. Musimy zjeść. dziesięć tysięcy. Szybko. Okej, i teraz kupujemy kokosa. Figa jest za trzysta tysięcy. Szybko uzbieramy. Póki mamy eliksir. Patrzcie, po dwa tysiące nam daje. Szybko uzbieramy na figę. Patrzcie, teraz bez problemu chyba idziemy po tą wieżę. Zobaczymy, czy nam się uda. Ale czy nam się uda właśnie? Patrzcie, już jesteśmy daleko. Ale nawet nie widzimy końca tej wieży. Czy ta wieża nie ma końca. Dobra, widzę koniec. Czy to jest koniec wieży? Tak. Patrzcie, tu jest koniec wieży. Mamy sto dwa tysiące. Dobra, nie będę przedłużał, bo musimy uzbierać na figę, to szybko urośniemy. I mamy kolejne sto tysięcy, więc lecimy na dół. Patrzcie, jak teraz długo lecimy. Coraz szybciej, coraz szybciej. Ło! Tą dużą wieżę musimy na pewno zdobyć. To nie ma opcji. No jeszcze, jeszcze sto tysięcy. To szybciutko ogarniemy. sto tysięcy, jeszcze mamy minutkę e, po prostu zwiększonej ilości monet. Więc bez problemu dojdziemy do tej wieży jeszcze teraz. To będzie nasz ostatni, jakby to powiedzieć, e, rośnięcie przed największą wieżą. Zobaczymy. Ok, mamy sto tysięcy, to ja spadam, nie rośnę już dłużej, bo idę po następny owoc do sklepu. Idziemy po figę. Ma, daje nam dużo, dużo więcej. Oj, patrzcie, teraz rośniemy, idziemy na tą najwyższą wieżę. Zobaczymy, ile zarobimy jeszcze. Patrzcie na to. Zdobędziemy ją. No nie ma takiej opcji, że nie. No teraz mamy, patrzcie, pięćdziesiąt procent i patrzcie, jak tu jest wysoko. Patrzcie, ktoś nas szybko przegonił. Dogonimy go. Patrzcie, bez problemu. sto czterdzieści tysięcy. I bez problemu urośliśmy mega wysoko. Aktualnie jesteśmy najwyżsi i lecimy z najwię- do największej wieży. Ale jazz.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę y, i komentarz, czy chcecie jeszcze jeden odcinek z tego, to wtedy pójdziemy już do drugiego świata i zobaczymy, co tam się dzieje. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, yo, cześć!